Za nami trzecia edycja konkursu Fitness Model Poland, który po raz kolejny został zorganizowany przez Tarnobrzeskie Stowarzyszenie Integracja oraz Fitness Authority z Gdańska. Inspiracje do zawodów stanowiły konkursy rozgrywane w Stanach Zjednoczonych i w niektórych krajach europejskich, gdzie każdorazowo obijały się głębokim echem i wciąż cieszą się ogromną popularnością. Podczas trzeciej edycji, tym razem gościnnie na deskach Tarnobrzeskiego Domu Kultury, o tytuł Fitness Model Poland oraz pierwszej i drugiej wice-fitness rywalizowało dwadzieścia jeden przedstawicielek płci pięknej. Wszystkie kandydatki zaprezentowały się w kilku odsłonach, w tym między innymi w kostiumach kąpielowych, sukniach wieczorowych i strojach sportowych. Ich atuty i wdzięki oceniało jury, złożone z osób, które na co dzień związane są z fotomodelingiem, fitnessem i prasą kobiecą.
Biorę już drugi raz udział jako juror w tym konkursie. No i przyznam, że z roku na rok widzę, że, że kandydatki naprawdę są odważniejsze, jest ich coraz więcej, no i poziom również jest bardzo wysoki. Wybór, jeżeli chodzi o tam pierwsze, drugie miejsce, nie był taki trudny, dalej mieliśmy trochę problemów, ale myślę, że, że słusznie wybraliśmy. Tutaj przede wszystkim chodziło o to, żeby dziewczyny prezentowały się no, ładnie i w strojach kąpielowych, ale również chodziło o ogólną urodę, ponieważ nie są to tylko i wyłącznie fitnesski, ale także mają być to modelki, które będą pracowały przed obiektywem, więc myślę, że jak najbardziej twarz i taka ogólna uroda, wdzięk, urok był oceniany.
Spośród dziesięciu finalistek jury wybrało tą najpiękniejszą, dwudziestodwuletnią Klaudię Eldursi z Bydgoszczy. Tytuł pierwszej wice-fitness Model Poland zdobyła Kamila Maćkowiak. Drugą wice-fitness została Agata Bzymek. Na zwyciężczynię czekały wyjątkowe nagrody, diadem oraz profesjonalna zagraniczna sesja zdjęciowa. Dodatkowo uczestniczki, które zajęły pierwsze trzy miejsca, otrzymały nagrody pieniężne i rzeczowe. Specjalne puchary dla pań ufundował także prezydent Tarnobrzega. Galę Fitness Model Poland uświetnił występ Elite Talent Club, rzeszowskiej grupy, której specjalnością jest akrobatyka najwyższego formatu. Duety, trójki, czwórki, akrobacje zespołowe, ćwiczenia na trampolinie i szarfie. Podczas gali publiczność mogła również wysłuchać specjalnego koncertu Szymona Wydry z gitarzystą Carpe Diem Zbigniewem Suskim.
Spotkamy się wśród gwiazd, gdy Przyjdzie na to czas.
Tradycji stało się zadość. Kolejny mecz we własnej hali koszykarzy Siarki Jezioro Tarnobrzeg dostarczył kibicom ogrom emocji i jego losy ważyły się do ostatnich sekund.
Być może jest to taki już wzorzec, na którym będziemy się opierać, także zapraszam kibiców, bo czekają nas, czeka nas wiele emocjonujących końcówek.
Na pięć sekund przed zakończeniem spotkania Siarka prowadziła siedemdziesiąt siedem siedemdziesiąt sześć, ale piłkę z boku wyprowadzali goście, czyli gracze Śląska Wrocław. Robert Skibniewski wbiegł pod kosz, ale z trudnej pozycji spudłował i w taki sposób Siarka odniosła pierwsze w sezonie zwycięstwo przed własną publicznością.
Dzisiaj nie straciliśmy osiemdziesięciu punktów. No, sprawdza się teoria trenera, że jak nie damy sobie rzucić osiemdziesięciu, to mamy szansę na zwycięstwo. No, drugi raz to się zdarzyło i mamy drugi raz zwycięstwo.
Do dramatycznej końcówki wcale nie musiało dojść. Siarkowcy, wśród których brylował LaMarshall Corbett, zaczęli mecz dobrze i po pierwszej połowie wygrywali pięćdziesiąt do czterdziestu dwóch. Niestety, tak jak to miało miejsce w poprzednich spotkaniach, w drugiej połowie dało o sobie znać zmęczenie i krótka ławka rezerwowych. Goście, dla których trafiali przede wszystkim Kalun, Skibniewski i Mladenowicz, szybko odrobili straty, a nawet wypracowali sobie kilkupunktową przewagę. W końcówce więcej zimnej krwi zachowali jednak gospodarze i ostatecznie pokonali Śląsk siedemdziesiąt siedem siedemdziesiąt sześć.
Trzeba pamiętać, że, że mamy dość skróconą ławkę, gramy ósemką, a de facto zespół ciągnie sześciu zawodników i nie ma co ukrywać, że na pewno zmęczenie. My dużo jeździmy po Polsce, my nie mamy krótkich wyjazdów, gramy co trzy dni. To się czuje i widzi w, w, u niektórych, że, że, że to się nabija gdzieś tam. Mamy teraz tydzień, trochę, trochę, trochę odpoczniemy od, od, od tego niesamowitego ruchu. No jednak Jednak no, trzeba, trzeba brać pod uwagę, że, że, że to są też ludzie, tylko są młodzi, nie, nie, nie często umią oszczędzać siły w trakcie meczu, także chwała im, że dzisiaj wygrali, jest drugie zwycięstwo, idziemy dalej.
W najbliższą sobotę rywalem Jeziorowców z Tarnobrzega będzie jeden z faworytów całych rozgrywek, Turów Zgorzelec. Początek meczu o godzinie osiemnastej. Na trzy kolejki przed zakończeniem rundy jesiennej piłkarze Siarki Tarnobrzeg awansowali na fotel lidera trzeciej ligi lubelsko-podkarpackiej. Karpaty Krosno tylko zremisowały z ostatnią w tabeli Polonią Przemyśl, a Siarka pokonała przedostatnią Stal Mielec dwa do zera. Derbowe spotkanie wcale nie było dla piłkarzy z Tarnobrzega spacerkiem. W piątej minucie dobrej okazji nie wykorzystał Michał Szczepański.
Potem do głosu doszli Mielczanie, którzy najgroźniejsi byli po stałych fragmentach. Obraz gry uległ zmianie w dwudziestej minucie. Wtedy to po błędzie środkowych obrońców Stali kapitalnego gola zdobył napastnik Siarki Tomasz Stolpa.
Staram się grać obiema nogami. No, mam, cieszę się, że dzisiaj ta prawa noga przyczyniła się no, do, do zdobycia pierwszej bramki.
Strzelony gol sprawił, że gospodarzom grało się łatwiej. Jeszcze kilka razy zagrozili bramce Stali, ale wynik do przerwy już się nie zmienił. Druga połowa zaczęła się od odważnych ataków gości. To, że Siarka nie straciła w tym okresie gola, zawdzięcza Jakubowi Łuczakowskiemu, który w pięćdziesiątej pierwszej minucie wybił z linii zmierzającą do bramki piłkę.
Te sytuacje, gdzie są piłki wybijane z linii bramkowej, to już możemy mnożyć i nie tylko w tym spotkaniu.
Później mecz stracił na widowiskowości. W sześćdziesiątej minucie doszło do sporego zamieszania przy linii bocznej, w którym udział wzięli niemal wszyscy piłkarze obu drużyn razem z rezerwowymi. Za nerwową atmosferę odpowiedzialny był słabo dysponowany tego dnia arbiter, który swoimi niezrozumiałymi decyzjami popsuł widowisko. Spokojniej zarówno na murawie, jak i na trybunach zrobiło się od siedemdziesiątej szóstej minuty spotkania. Wtedy to obchodzący dzień wcześniej dwudzieste siódme urodziny Daniel Beszczyński strzałem głową pokonał bramkarza Stali i ustalił wynik meczu na dwa do zera.
Powiem szczerze, że no jestem bardzo zadowolony, bo to druga z kolei moja z rzędu bramka, a w sumie już trzy, nie? Także no dziękuję chłopakom, że takie dogrywają piłeczki. Grzech nie było takiego coś wykorzystywać. No i co? No super, super, fajnie, bo to derby właśnie, nie? No to jesteśmy wszyscy zadowoleni, no i oby tak dalej, nie?
W ostatnim fragmencie strzeliliśmy, strzeliliśmy na dwa zero i, i dowieźliśmy to dwa zero, które wydaje mi się, że, że był zasłużonym wynikiem.
Czy Stal, czy my chcieliśmy ten mecz wygrać i, i na tym y, uważam y, kibice zyskali, chociaż mówię, no, w drugiej połowie się za bardzo było nerwowo po poczynaniach i jednej drużyny i, i drugiej, ale myślę, że y, zasłużenie wygraliśmy ten mecz.
Siarka po tym zwycięstwie jest już liderem. W następnej kolejce podopieczni Adama Marzysza zagrają w Świdniku z miejscową Awią.
Nauczyciele Szkoły Podstawowej numer osiem w Tarnobrzegu przy współudziale Komendy Miejskiej Policji już po raz szósty przygotowali drużynowy turniej wiedzy o przepisach ruchu drogowego Bezpieczna droga do szkoły.
Konkurs organizowany jest dla klas jeden trzy szkół osiedlowych, czyli tych szkół, które znajdują się w pobliżu dróg szybkiego ruchu, po to, ażeby wpoić im bezpieczne zasady korzystania z dróg oraz bezpiecznej drogi do szkoły. W tym roku będą brać udział szkoły osiedlowe z osiedla Wielowieś, Mokrzyszów, Sobów, Miechocin oraz Zapraszamy również szkoły podstawowe z Trześni oraz z Furman.
Reprezentanci szkół zmierzyli się w konkurencjach sprawdzających zarówno teoretyczną, jak i praktyczną wiedzę o zasadach ruchu drogowego.
Konkurencje teoretyczne będą dotyczyły znajomości przepisów ruchu drogowego, znaków drogowych, a także tego, jak powinien zachować się na drodze wzorowy rowerzysta. Natomiast konkurencje sprawnościowe to będzie sprawdzian jazdy na hulajnodze oraz jazdy na rowerze. Oprócz tego pierwszoklasiści będą mogli, będzie to dla pierwszoklasistów taka lekcja, jak powinien zachować się na drodze wzorowy pieszy i wzorowy rowerzysta, ponieważ pierwszoklasiści są obserwatorami i kibicami w dzisiejszym turnieju.
Uczniowie świetnie radzili sobie z przygotowanymi dla nich zadaniami.
No, turniej można e, ten, poznać nowych kolegów, koleżanek, można się dużo nauczyć znaków, bo później będą nam potrzebne na kartę rowerową.
Dla uczestników turnieju promującego rozwagę i ostrożność na drodze przygotowano cenne nagrody w postaci sprzętu elektronicznego, sportowego i książek ufundowane przez prezydenta miasta, Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego oraz Starostwo Powiatowe w Tarnobrzegu.